Ten podcast to pierwsza pomoc na sytuację, gdy brakuje Ci pomysłów na content typu posty czy newslettery. W pierwszej części pokażę Ci 3 metody SOS na natychmiastowe pomysły, czyli sposoby, dzięki którym już dziś możesz znaleźć temat na swój następny post lub newsletter. W drugiej części omówię system długoterminowy, żeby ten problem, że nie mam pojęcia, o czym postować, żeby on nie wracał. Witam Cię w podcaście Zarabiaj na wiedzy. Nazywam się Magda Owsiany. Ja i moi goście podsuniemy Ci pomysły, jak wymyślać, testować, tworzyć i sprzedawać produkty edukacyjne. Robię ten podcast z myślą zarówno o osobach, które dopiero badają, jak opakować wiedzę w produkt, jak i tych, które chcą zwiększyć sprzedaż i rozbudować ofertę. Zaczynamy od pierwszej pomocy. Na czym ona polega? Zwracasz uwagę, jakie są popularne rady w Twojej branży. Nie musisz daleko szukać, wystarczy przewinąć Instagrama czy LinkedIn. Zastanawiasz się, czy masz coś innego do powiedzenia na ten temat, czy możesz powiedzieć o jakimś wyjątku, czy jakaś zasada jest powielana wręcz na automacie, a rzeczywistość jest bardziej zniuansowana. Możesz też wziąć na tapet radę, którą ludzie interpretują zbyt dosłownie. Na przykład ja często zauważam osoby, które mówią, że od dawna postują na Instagramie regularnie i u nich to nie działa, a kiedy wchodzę na konta takich osób, to nie ma tam zbyt wiele eksperymentowania, sprawdzania, jak działają różne formaty, czy wyciągania wniosków, od jakich praktyk powinno się odejść. W takim wypadku moje ale mogłoby brzmieć: postuj regularnie, ale zwracaj też uwagę, co wypuszczasz, żeby nie powielać starych błędów. Ta metoda mówienia o oklepanych radach szczególnie dobrze pomaga pozbyć się poczucia, że wszystko już zostało powiedziane, bo rzucasz nowe światło na utarty schemat. Jak się do tego zabrać krok po kroku? Najpierw wypisujesz sobie 5 najpopularniejszych rad w twojej niszy. Zastanawiasz się, czy widzisz w nich jakieś wyjątki, albo że te rady są zbyt ogólne lub trudno zrealizować je w praktyce, albo w zderzeniu z rzeczywistością sprawdza się coś zupełnie innego. Potem wyjaśniasz wyjątek lub ten dodatkowy kontekst. Przejdźmy do przykładu. Popularna rada brzmi: publikuj codziennie. Twoja odmiana może wyglądać: codzienne publikacje mogą być pomocne, ale jeśli wtedy kładziesz na szali jakość tych treści i wypuszczasz coś byle jakiego, byle poszło, to lepiej skupić się na jakości i zmniejszyć liczbę publikacji. Albo publikowanie codziennie jest super, jeśli Twoim priorytetem jest wzrost w social mediach lub odkrycie, jakie formaty działają u Ciebie najlepiej. W innych przypadkach tę energię warto władować w inne obszary biznesu. Możesz też pokusić się o przewrotność. Jeśli popularna rada brzmi słuchaj swoich klientów, możesz się zastanowić, kiedy ona nie działa.
Czasem klienci wychodzą z gotowymi diagnozami albo oczekują od podwykonawców zrobienia czegoś, co jest strzałem w kolano. Możemy przeformułować tę radę i pokazać, że warto wysłuchać klientów, żeby wiedzieć, co im leży na wątrobie i jednocześnie być asertywnym i mieć ich dobro na pierwszym miejscu, bo klient nie zawsze ma rację. Dlaczego ta metoda generowania pomysłów działa? Po pierwsze, pozwala Ci wejść w dyskusję, która już trwa. Tak jak dołączenie do rozmowy na imprezie. Łatwiej się włączyć, niż zaczynać jakiś temat od zera. Po drugie, pokazujesz, że masz własną perspektywę. Nie tylko powtarzasz to, co wszyscy mówią, ale masz na ten temat swoje zdanie. Po trzecie, ludzie zapamiętują osobę, która mówi tak, ale zdanie takich osób jest bardziej użyteczne już w konkretnych sytuacjach, zwłaszcza jeśli twoi odbiorcy czy klienci zauważyli po sobie, że popularna rada jest trudna do wdrożenia, zbyt mglista lub mija się z praktyką. Metoda numer 2 to stary, dobry przegląd wiadomości od odbiorców i klientów. Wystarczy, że przejrzysz swoją skrzynkę odbiorczą, maila oraz komentarze, jeśli twoi odbiorcy są w nich aktywni. Wypatruj tam kilku rzeczy. Po pierwsze, powtarzających się pytań. Te są szczególnie cenne, bo pokazują najistotniejsze luki w wiedzy całej twojej grupy docelowej. Jeśli 10 osób spięło się, wyszło do ciebie z inicjatywą i zapytało o coś i pytają o to samo, to znaczy, że najpewniej większa grupa mierzy się z podobnym wyzwaniem. Obserwuj też język, jakiego używają klienci. Czy piszą coś w stylu obawiam się, że nie jestem pewna, czy wszyscy mówią, że... Te wyrażenia zdradzają ich niepewność i lęki, którymi warto zaopiekować się w kontencie. Podobnie jest ze wszystkimi zdaniami wyrażającymi przymus. Muszę robić X, Y, Z, by sprzedawać, albo bez A, B, C nie będę w stanie. Czasem te przekonania pokazują, że odbiorcy czują się przytłoczeni zasadami, które mignęły im gdzieś w internecie. A czasami po tych wiadomościach widać, że oczekiwania Twoich klientów czy odbiorców są nierealistyczne i z danym podejściem nigdy nie dotrą do upatrzonego celu. I najważniejsze, zwracaj uwagę na opór. Gdy ktoś pisze, próbowałem raz, ale mi nie wyszło. Słyszałem, że to nie działa, bo moja koleżanka mówiła, że... Ten opór często wynika z niepełnych informacji albo złych doświadczeń. To twoja szansa, żeby edukować i przezwyciężać stereotypy. Każdy z tych wzorców to pomysł na post. Każde ale, każdy strach, każde błędne założenie to temat, który ma szansę poruszyć twoją grupę docelową. Psst. Dziękuję, że słuchasz tego podcastu. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, oceń go w swojej aplikacji do słuchania podcastu. To mogą być na przykład gwiazdki dla całego podcastu na Spotify albo opinia w Apple Podcasts. Wracamy do treści odcinka.
Trzecia metoda to pierdoła. To słowo nie brzmi zbyt profesjonalnie, ale może dzięki temu lepiej <laughs> zapamiętasz metodę. Plus jest ona bardzo skuteczna. Chodzi o to, żeby pokazać małą, praktyczną rzecz powiązaną z Twoją tematyką. Coś, co dla Ciebie jest oczywiste, ale dla odbiorców może być fascynujące lub użyteczne i jednocześnie bardzo łatwe do wdrożenia. To jak pokazanie kulis w teatrze. Ludzie są zafascynowani tym, czego normalnie nie widzą. Dlaczego nazywam tę metodę pierdoła? Bo często poruszamy w takim kontencie detale, które wydają Ci się nieistotne. Na przykład organizator obozów tenisowych, na które jeżdżę, pokazał, jak siatkować kort z mączki. Po grze na tych pomarańczowych kortach trzeba je wygładzić. To banalne zadanie, które trwa 3 minuty, ale post o tym, w jaki sposób ten kort ma być siatkowany, wywołał burzę wśród zwolenników i przeciwników tej metody. Inny przykład. Graficzka opowiadająca, skąd bierze nietypowe fonty do projektów. Dla niej to rutyna, ma swoje ukryte źródła, wie, gdzie szukać perełek albo ma sposób na modyfikowanie istniejących fontów. Dla innych grafików to smakowity kąsek. Taka drobna rzecz jest dowodem, że graficzka ma w zanadrzu wartościowe wskazówki. Z kolei architekt wnętrz może pokazać, jak robi testy blatów, by sprawdzić, jak radzą sobie z upierdliwymi plamami, takie jak woda z zabójczą szczyptą kurkumy. Dzięki temu pokazuje, że nie tylko patrzy na trendy, czy estetykę, czy wpisanie się w moodboard swoich klientów, ale też upewnia się, że jeśli klientom zależy na trwałych czy łatwych w czyszczeniu powierzchniach, to będzie miał dla nich kilka propozycji. Albo ostatnio widziałam filmik, na którym baletnica pokazuje, w jaki sposób rozróżnia, który z jej butów do baletu, nie użyję tutaj profesjonalnej nazwy, bo ją pokaleczę na pewno. W każdym razie opowiada, jak rozróżnia, który but jest lewy, a który prawy, bo pozornie wyglądają identycznie. A to jest taka mała ciekawostka, która pozwala wpuścić odbiorców za kulisy jej pracy. W oczy rzucił mi się też filmik dietetyczki, która na jednym filmiku pokazała, jak zawija kanapki w zgrabne paczuszki z papieru śniadaniowego. Co ciekawe, wideo powstało na życzenie widzów, bo paczuszki pojawiły się w innym filmie, gdzie dietetyczka pokazywała, jak zrobić sobie pożywne kanapki do odgrzania, żeby przestać chodzić bez śniadania. Jak znaleźć swoje pierdoły? Po pierwsze, przeanalizuj swój dzień pracy. Co robisz automatycznie, nad czym się już nie zastanawiasz. Po drugie, przypomnij sobie ostatnie pytanie od klienta, które cię zdziwiło. Czy wydawało ci się oczywiste, a dla klienta było niejasne? Po trzecie, zastanów się nad swoimi narzędziami. Dlaczego używasz akurat tych aplikacji, tych metod, tych sposobów organizacji pracy? Te drobne rzeczy mają ogromną moc. Po pierwsze, ludzie kochają kulisy. Często chcą zobaczyć, jak naprawdę pracujesz. Po drugie, pytania o używane narzędzia czy sprzęt, chodzi o konkretne marki, cieszą się zazwyczaj ogromną popularnością niezależnie od branży. Ja i Tomek w Burzy w Mózgu zawsze dostajemy pytania, w czym planujemy content, czego używamy do montażu, czego do nagrywania, a czego do wysyłki maili.
Warto odpowiadać na takie pytania, jeśli je też dostajesz, a zwłaszcza jeśli do wykonania swojej pracy używasz nietypowych narzędzi i to po prostu interesuje Twoich odbiorców. Pamiętaj tylko o dwóch rzeczach. Gdy pokazujesz pierdołę, pokaż też kontekst. Wyjaśnij, dlaczego ona jest ważna, jak wpływa na końcowy rezultat, kiedy się przydaje, bo detal bez kontekstu to jest ciekawostka, a detal z kontekstem to użyteczna wiedza. Druga rzecz. Dbaj o to, by Twoja pierdoła była mocno powiązana z Twoją strategią komunikacji, z tym, czym zajmujesz się na co dzień, żeby nie dzielić się drobnymi tipami tylko po to, by podbić sobie dopaminę lajkami. Dobra, mamy ze sobą 3 metody pierwszej pomocy. Teraz przejdźmy do zupełnie innej sprawy. Systemu, który sprawia, że problem braku pomysłów dotyczył Cię jak najrzadziej. Zacznę od fundamentalnego pytania. Dlaczego w ogóle specjalistom brakuje pomysłów na content? Przecież są ekspertami w swoich dziedzinach, powinni mieć ich milion, prawda? Problem polega na tym, że wielu specjalistów wymaga od siebie spontanicznej kreatywności. Siadają do tworzenia i oczekują, że pomysły pojawią się jak na komendę. No, przydałoby się coś teraz zapostować, to teraz coś wymyślę. Kreatywność przypomina raczej ogródek. Potrzebujesz regularnego podlewania, odpowiedniej gleby, czasem nawożenia. Nie możesz stanąć przed pustą działką i krzyczeć: pomidorze, teraz mi proszę tutaj wyrośnij. Większość twórców obiera strategię, która prowadzi ich do frustracji. Łączą dwa zupełnie różne procesy: zbieranie inspiracji i pomysłów oraz tworzenie treści. Kiedy łączą te procesy, zazwyczaj toną w inspiracjach. Wciąga ich fit, łapią się na tym, że w sumie inspiracji nie zebrali, mimo że przeskrolowali kilometr treści innych. I jeszcze się wkurzają, że wszyscy naokoło nie dość, że mają pomysły, to jeszcze mają łatwiejsze branże i znacznie łatwiej im cokolwiek wymyślić, żeby wypuszczać ten content regularnie. Tutaj rozwiązaniem jest rozdzielenie procesów. Osobny czas przeznaczasz na zbieranie pomysłów, a osobny na ich realizację. Oto jak może wyglądać przykładowy system. Faza pierwsza to zbieranie. Nie siadasz, żeby pisać, siadasz, żeby obserwować i notować. Przeglądasz świat przez pryzmat: o, to by mogło być dobrym pomysłem na post. W tym czasie możesz przejść przez wiadomości od klientów, typowe rady w branży, zastanowić się, czy masz fascynujące pierdoły do pokazania, wyłapać mity do obalenia czy przekonania do zmiany. Polecam, żeby zrobić sobie od 30 minut do godziny na zebranie pomysłów, raz w tygodniu. Natomiast jeśli jedna sesja w tygodniu wiąże się ze zbyt dużą presją, to możesz podzielić sobie ten proces na przykład na 2-3 dni po kilka, kilkanaście minut. Podczas takiej sesji możesz sobie zrobić świadome scrollowanie. Tak, dobrze czytasz. Nie zabraniam, w sumie nie mogłabym ci zabronić nawet gdybym chciała, przeglądania mediów społecznościowych. Ale to zaproponowane przeze mnie scrollowanie ma też swoje zasady.
Gdy widzisz post, który Cię zaciekawił, zastanów się dlaczego, jakimi słowami się zaczyna, jaką historię opowiada, jak prowadzi czytelnika od problemu do rozwiązania. Nie chodzi tu o kopiowanie, chodzi raczej o analizę mechanizmów. Tak jak można zrobić z książką lub z filmem, jaką rolę gra światło czy zachowanie bohaterów w budowaniu napięcia. Tylko w postach w mediach społecznościowych ten poziom analizy jest troszkę płytszy. Na przykład przeglądam sobie rolki i moją uwagę przykuła dziewczyna mówiąca: jeśli nie możesz znaleźć odpowiedniego koloru podkładu, niezależnie od tego, jak bardzo się starasz, to najpewniej nie znasz swojego odcienia skóry. Dziewczyna zaczyna od problemu i stawia tezę, z czego on wynika. Jako widz budzi się we mnie oczekiwanie, że teraz wyjaśni mi, na czym polega ten odcień skóry i jak mogę go odkryć. I rzeczywiście, dziewczyna najpierw podaje, że istnieją trzy główne odcienie i pokazuje kilka testów, które pomogą zidentyfikować, a potem dobrać kolor podkładu. Każdy element pokazuje na sobie i na przykładach. Co sprawiło, że zostałam do końca? Struktura. Problem plus teza, później wyjaśnienie, na czym ta teza polega, praktyczne kroki, żeby zrealizować tezę oraz przykłady i demonstracja na samej sobie. To jest formuła, którą można zaadaptować do swojej branży. I właśnie tak warto analizować cudze treści, przyjrzeć się ich budowie. I tu ważna rzecz, nie rób takiej analizy podczas tworzenia. Jeśli siedzisz, żeby napisać post, to nie otwieraj Instagrama dla inspiracji, bo to jest recepta na prokrastynację. Natchnienie zbierasz wcześniej, a potem z tego korzystasz. I jeszcze jedna ważna rzecz. Z jednej strony nie kopiujemy treści słowo w słowo, bo to jest po prostu słabe i to jest plagiat. Z drugiej strony nie robimy też kalki struktury. Zauważyłam, że wiele osób, gdy znajdą działającą strukturę, to traktują ją jak formularz, do którego trzeba podstawić słowa klucz ze swojej branży. W przykładzie z podkładem kalka na inną branżę mogłaby wyglądać tak. Jeśli nie umiesz powstrzymać się przed jedzeniem słodyczy, niezależnie od tego, jak bardzo się starasz, to najpewniej nie dojadasz zwykłych posiłków. My chcemy wyłapać mechanizmy, a nie podmieniać pojedyncze słowa w poście czy w rolce. Trzecia faza to katalogowanie. Wszystko, co zbierzesz, musi gdzieś trafić. Może to być notes w telefonie, może Notion, może zwykły zeszyt. Ważne, żeby był jeden system i żeby było łatwo do niego wrócić. Wiele osób chce sobie zrobić profesjonalny, skomplikowany system, ale potem korzystanie z niego jest mordęgą, więc leży sobie nieużywany. Nawet nie można powiedzieć, że czeka na lepsze czasy, bo dla niego one nigdy nie nadejdą. Ostatnia faza to wykorzystanie zebranych pomysłów. Gdy siadasz do tworzenia treści, nie zaczynasz od pustej kartki. Sięgasz do swojego banku pomysłów oraz mechanizmów. Szukasz treści, które w tym momencie będą najlepiej służyć Twojemu biznesowi. Na przykład, gdy chcesz wdrożyć kolekcję lnianych ubrań, możesz opowiedzieć o właściwościach lnu, które sprawiają, że wybitnie sprawdza się w upał i dlaczego jego pomięty wygląd to nie jest wada, tylko szlachetna cecha. Jeśli szykujesz zapisy na webinar, dobierz tematy, które są powiązane z zakresem wystąpienia, dzięki czemu pomogą Ci zgromadzić dodatkowych chętnych na spotkanie.
A może potrzebujesz treści do promowania podcastu lub nowego małego produktu? Niech tematyka treści zgrabnie łączy się z działaniem, do którego chcesz prowadzić odbiorców. To nie musi być wielkie otwarcie. Czasami wystarczy drobna obserwacja z notatek, żeby stała się ona punktem wyjścia dla całej historii. Ten system ma jeszcze jedną korzyść. Przestajesz marnować energię na szukanie pomysłów w momencie tworzenia. Twoja energia idzie na to, żeby dobrze rozpracować temat, żeby znaleźć właściwe słowa, żeby stworzyć wartościową treść, bo pomysł już masz. Jeśli słuchasz tego odcinka i akurat walczysz z brakiem pomysłu na jutrzejszy post, wybierz jedną z trzech metod, o których mówiłam. Nieważne którą, ważne, żeby działać. Może zaczniesz od metody tak, ale... Otwórz Instagrama albo LinkedIn, znajdź popularną radę w swojej branży i zastanów się, gdzie widzisz luki w tej radzie, jaki kontekst jest pomijany, jakie zastrzeżenie chcesz dodać. A może lepiej sprawdź skrzynkę, przejrzyj maile z ostatniego miesiąca, szukaj powtarzających się pytań, obaw, założeń. Każde zdanie, które zawiera przekaz, ale ja się boję, że to gotowy temat na post. Jeśli wolisz metodę pierdoła, zastanów się nad najdrobniejszą rzeczą, którą robiłeś lub robiłaś dziś w pracy, co wydawało ci się tak oczywiste, że nawet o tym nie myślałeś albo nie myślałaś. To może być twój następny post. Długoterminowo wprowadź jedną zmianę. Rozdziel fazy. Przestań szukać pomysłów w momencie tworzenia. Zamiast tego poświęć pół godziny do godziny na świadome szukanie inspiracji. Nieważne, czy to będzie poniedziałek rano, czy piątek po południu. Ważne, żeby to miało stały termin i żeby rzeczywiście poświęcić się w tym momencie szukaniu potencjalnych pomysłów na posty. I pamiętaj, pomysł to dopiero początek, trzeba go jeszcze rozwinąć w pełną treść. A wiem, że dla wielu osób to jest żmudne zadanie. Napisanie wstępu, który przykuwa uwagę, rozwinięcie wątku, znalezienie właściwych przykładów, sformułowanie angażującego zakończenia. Może kusi cię myśl, żeby poprosić AI o pomoc. I faktycznie, sztuczna inteligencja może być świetnym asystentem. Problem w tym, że większość osób ma trudność w dogadaniu się z AI. Teksty nie brzmią, jakby napisał je człowiek lub wręcz zawierają merytoryczne głupoty. Właśnie dlatego przygotowałam webinar o tym, jak wykorzystać AI do tworzenia contentu, który zachowuje Twój głos. Pokażę, jak tworzyć treści 40 do 60% szybciej, nie rezygnując z jakości ani autentyczności. Właśnie takie wyniki osiągnęliśmy dla siebie. Na webinarze zobaczysz konkretne prompty, które pomagają AI zrozumieć Twój styl. Dowiesz się, które zadania warto delegować sztucznej inteligencji, a które lepiej robić samemu. I przejdziemy przez cały proces od pomysłu do gotowej treści. Link do rejestracji znajdziesz w opisie tego odcinka. Startujemy w środę, 14 maja o 19:00. Nawet jeśli nie możesz pojawić się na żywo, zapisz się, by dostać dostęp do nagrania. Dzięki za Twoją uwagę i słyszymy się wkrótce.